O zespole muzyki mongolskiej. Na jakich instrumentach grają muzycy?
Zespół wywodzi się z Mongolii, z stolicy Ulaanbaatar. Zespół chyba praktycznie ma nazwę Chingis Khan i oni są to zespół z, związany, czy nie związany, ale pochodzą ze szkoły muzycznej z mongolskiej. Tam są ogólnie różne instrumenty bardzo narodowe, są bardzo rozpoznawalne w tym kraju. Jeden z nich takich najsławniejszych to są, jest Morin Khuur. Przypomina takie trochę jakby skrzypce, ale takie zupełnie inaczej. Taką trochę większą wersją tego jest jakby taki kontrabas i nazywa się ich chór. Również jest taki fajny instrument, nazywa się yuchi.
Coś o strojach, w których występują muzycy.
A są to głównie stroje narodowe, takie odświętne, w których zazwyczaj chodzą w takich dobrych, fajnych uroczystach.